Antigravity A jeden, czyli pierwszy dron trzysta sześćdziesiąt stopni, który tak naprawdę zmienia sposób, w jaki będziemy nagrywać i latać. Nie mamy normalnego gimbala, tylko dwie kamerki trzysta sześćdziesiąt, coś co znamy już z uchwytu, który był dostępny do drona D J I, gdzie Insta dawała uchwyt. Tutaj tak naprawdę otrzymujemy gotowego drona trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie jest to jakaś kopia, nie jest to dron, który, produkt, który naśladuje D J I, tylko idzie swoją ścieżką i tak naprawdę pokazuje, że można zrobić coś inaczej. I dzisiaj będziemy sprawdzali, jak wygląda latanie, jak wygląda nagrywanie świata z innej perspektywy trzysta sześćdziesiąt. Antigravity Mini pięć Pro.
Bardzo zbliżenie wyglądają.
Nie?
Tutaj patrz, mamy śrubeczki, a tu już ściągamy sobie klasycznie.
A tak. Tu odkręcanie śrubeczek.
No ja w tym miejscu na pewno bym zwrócił uwagę na gimbal, bo tu mamy bardzo zaawansowany gimbal, który jest zamocowany na czterech takich jakby e, uchwytach, a tutaj mamy
Porządny uchwyt.
jakby wibroizolacyjne.
Tak, gumki. Te kamery w powietrzu po prostu na pewno będą się fajnie stabilizować.
Tak, no i a tutaj mamy pełen zakres ruchu normalnie kamerą, możemy nią sterować. Tutaj tego w ogóle nie ma, to jest niepotrzebne.
Jeżeli sposób składania, montażu jest e, taki sam, o tyle co tutaj się różni, czego nie ma w miniaczu, no to wysuwane automatycznie e, nóżki, które tak naprawdę są tutaj mega potrzebne z tego względu, że na dole mamy kamerę również, więc w przypadku, kiedy dron lądowałby, nie wiem, na betonie, no to jest szansa, że bardzo szybko porysujemy to szkiełko, ale można je wymienić, prawda?
Tak.
Więc yy, nawet jak to się wydarzy, to producent też to przewidział. Nawet ciekawe, że tutaj oni pomyśleli o tym, że jak zamykamy drona, to tu jest taka mała gumeczka i w momencie, jak po prostu domykamy, żeby to tutaj się nie obijało, jest zachowany minimalny dystans od obudowy.
Tyle samo, no.
No więc widać, że tutaj producent też o takie detale zadbał. Miejsce na kartę, port U S B C i informacja o baterii. Bateria wysuwana również od tyłu. Zahacza się bardzo dobrze, jest tak czuć, że, że jest zabezpieczona, nie wypadnie. C zero, czyli bateria dron poniżej dwustu pięćdziesięciu gram, a jest też bateria o większej pojemności, wtedy mamy klasę C jeden, e, dłuższy czas lotu. Więc fajnie, że też producent pomyślał o tym, żeby, żeby zapewnić ten dłuższy czas lotu. Dźwięk, to co Patryk już mówił wcześniej, że tu jest ciekawszy.
Ale podobny, jakby gdzieś tam
Podobne, ale coś się inspirowali. Co, ja myślę, że idziemy latać w takim razie.
trzeba latać, tak. Co najważniejsze, jeżeli chodzi o tego drona, tutaj zestawy wszystkie, które są, nie mają tradycyjnej aparatury, czyli wychodzimy z założenia i producent wychodzi z założenia, że kontrolujemy za pomocą kontrolera grip, czyli nie mamy klasycznej aparatury z drążkami. To też będzie dla mnie trochę nowość i zobaczę, jak, jak się tym lata. Odpalamy gogle. Fajnie, że bateria jest na smyczy, bo często producenci dają albo tu wbudowaną baterię, albo jako przeciwwagę na tył, ale zawsze jest to dodatkowa waga, a tutaj dzięki temu czujemy, że całe, całe te gogle są po prostu lekkie, e, są niewielkich rozmiarów.
Czujesz na sobie tą baterię w ogóle teraz?
Nie, właśnie bateria nie jest taka ciężka, nie jest duża, więc tego, tego jakoś tam nie, nie odczuwam. Dobra, ubieram gogle.
Ja już zakładałem te gogle na sobie i to są chyba najwygodniejsze gogle. D J I trójki ani N trójki nie siedziały u mnie tak dobrze. Zawsze albo naciskały na nos, albo naciskały tutaj na czoło, albo nie przylegały po bokach.
Przylegają fajnie, delikatnie, to wiadomo, kwestie indywidualne, lekko tutaj czuję, że coś troszeczkę światła jakby wpadało, ale musiałbym docisnąć, ale są wygodne, to na pewno przyznam, że, że jest wygodnie. No i są lekkie, więc nie czuję ich jakoś bardzo no, na głowie. W ogóle mega ciekawa rzecz i fajna, nie wiem, czy jeżeli ktoś miał doświadczenie z V R-em, to będzie wiedział, o co chodzi. W momencie, jak ubieramy gogle, w tym momencie robi się update, a ja dookoła, tak jak się rozglądam, to w środku yy, widzę, że jestem nad ziemią, jestem gdzieś w górach, pode mną jest stawik, jakieś jezioro, także jestem na wakacjach, <laughs> tak.
Wakacje.
Włączyłem nagrywanie ekranu. E, według mnie ten ekran jest dużo bardziej intuicyjny, no bo na jednym ekranie mam cały taki dashboard i widzę wszystkie ustawienia. Mm, dużo szybciej jestem w stanie wejść w jakieś ustawienie. Mogę sobie tutaj wejść, kamera setting, e, wybrać szybko, gdzie ma się nagrywać, mm, jakość nagrywania. To menu jest mega fajne. Wow, właśnie włączyłem jakiś tryb i siedzę na smoku.
<laughs> Tego się nie spodziewałem.
No.
<laughs> Niezłe loty tym.
Ale wy to teraz widzicie na, na tym ekranie, czy nie?
Nie, widzimy A jeden.
Bo teraz siedzę, teraz to jest też fajne, teraz siedzę w kokpicie samolotu. Więc jakbym teraz latał dronem, to dodając ten tryb, to bym widział po prostu, jakbym latał dron, y, samolotem.
Myślisz, że można ten tryb włączyć latając dronem?
Na pewno, na pewno, tak.
<laughs>
Tak widziałem już, że można. Dobra, słuchajcie, wystartujmy może.
Przez to, że wiem, że ja jestem w stanie się obrócić głową, a niekoniecznie dron się obraca, to yy, może na początku wyjść takie nieporozumienie, że dron poleci prosto, a ja patrzę tam i wydaje mi się, że lecę tam. Więc tak naprawdę trochę teraz nie do końca wiem, gdzie, gdzie jest dron, w którą stronę leci. Dopiero...
No, wydaje mi się, że ciebie to tak naprawdę nie interesuje, w którą stronę patrzy kamera, nie?
Ja... Tak, ale dobra.
Tylko sam dron. Ustawiłem teraz go na trybie F P V i dołączyłem do tego Sport Mode. I naprawdę fajnie się lata. Lata się tak, że czuję go. Chwilę był taki szok, pierwszy jak założyłem. Teraz po jakby lataniu mam pięć minut lotu. Przyzwyczaiłem się do tego trybu F P V. Ten pierwszy z tym laserem nie do końca mi odpowiadał, bo nie wiedziałem, jak się obracać. A tutaj obracam się tak jak w D J I-u, czyli ruchem nadgarstka. No i na tym sport, sporcie to w sumie czuję się tak naturalnie. Dla mnie ten sport mógłby być takim trybem normal. Ten normal był taki troszeczkę przymulony, ale może to dobrze na start, bo to jest naprawdę bardzo dużo niewiadomych. Mam dwa celowniki. Jeden to jest tam, gdzie będę leciał, a dwa, a drugi to jest, gdzie jest, są aktualnie gogle względem jakby środka patrzenia kamery. Polecam, jeżeli ktoś chce coś na start w ogóle kombinować, to mniej więcej wyczuć sobie i popatrzeć. Ja już wstępnie popatrzyłem i tak nie jestem w stanie zapamiętać tych jakby umieszczenia tych wszystkich przycisków.
Przycisk main jest tak umieszczony, że ciężko w ogóle go jakoś palcem mi było wcisnąć.
Tak, ja wiem, że na przykład gdzieś tutaj jest ta zmiana trybów, ale nie, nie jestem w stanie jej nawet znaleźć palcem w tym momencie, a przed chwilą to przełączyłem, także trochę trzeba po, poćwiczyć. Lecę powoli w te choinki. Na żółto zapalił mi się ekran, żeby znalazł przeszkodę.
Ja tam podejdę. Czekaj, czekaj.
Teraz świeci się na pomarańczowo.
Sygnalizację też słychać dźwiękową.
Tak, świeci się na pomarańczowo i nie mogę lecieć do przodu. Mam wciśnięty palec full gas i nic się nie dzieje. Niech czujniki mi powiedzą, czy uderzę.
No nie uderzysz.
Nie uderzysz, teraz na pewno nie.
Ale przeleci...
Jesteś nad teraz już. Przeleciałeś.
przeleciałem, ale z mojej perspektywy to wyglądało, jakbym uderzył, nie?
Nie czujesz tego, że jesteś po prostu nad.
Nie, nie czuję w ogóle miejsca drona, w
No.
No rzeczywiście, jakby jest.
którym jestem, ale czujniki bardzo, bardzo dobrze informują mnie, że coś tam faktycznie jest, nie?
Tak.
No to jest taka trochę ściana z tych drzewek, ale bardzo szybko to wykry-, wykryło. No teraz się trochę rozpędzę i polecę po prostu w nie. Nie, i zatrzymuję się i nie chcę lecieć dalej.
Mhm. No mocno hamuje. Nawet było słychać po silnikach, że dużo mocy użył.
Mocno, no. Tak, cof, cofnął się. Okej, czyli to jest takie zabezpieczenie tego, żeby nie wlecieć w coś. Bo faktycznie, no to polecam trzymać na tym cały czas palec. <laughs> Czyli lecę sobie, wciskam braking i faktycznie zatrzymuję się. Nie wiem, czy na przykład przelecę nad tym drzewkiem. Upewniam się, podlatuję do góry i wracam. No, Jest to jakiegoś, w jakimś sensie rozwiązanie.
A jak teraz wciśniesz ten lewy przycisk na goglach, to co możesz zrobić? Co on daje? Bo możesz też go dwa razy wcisnąć, nie? To wtedy przełączy cię na wizję, będziesz nas widział.
Widzę nas, ale nie widzę drona w ogóle.
Okej.
Nie wiem, co się dzieje w tym momencie z dronem.
Czyli w sumie fajne, żeby na przykład podejrzeć kontroler, nie? I przyciski gdzie są.
Szybko tak. Podglądam sobie kontroler. Tak, widzę go bardzo dobrze. W sumie no, spoko opcja, żeby ich nie ściągać.
Mhm.
Przełączam się szybko ten i latam sobie dalej.
Na goglach tu widzimy też poziom baterii. Mamy trzy kreski.
Ja nie przerywam, daję mu lądować.
Chociaż ta deska ma małą powierzchnię, ja się boję, że on może źle wylądować.
A on widzi tą deskę, widzi praktycznie to miejsce, z którego startował.
Ale idealnie w to samo miejsce wraca.
Tak.
No, wrócił na deskę.
Deep track. Confirm switch. Zaznaczam obiekt sobie teraz, mam. Dobra, myślę, że możesz jechać. Zobaczymy, co się wydarzy. <laughs> W razie czego ja tutaj mam stop. Nie wiem, co on zrobi teraz, jak on będzie zawracać. Aha. O, niebezpiecznie blisko. I co się <laughs> stało? Zgubił obiekt. A nie, śledzi go. Ja się mogę obrócić. Chciałbym się obrócić, tak. tysiąc dwieście metrów jestem i lecę dalej.
Jaki jolo, nie?
Dobra, zgubiłem go.
O no, kotek.
Odzyskałem go z powrotem, widzę, co się dzieje. Podnoszę się, jestem na wysokości pięćdziesięciu metrów. Strong wind. R T H. Mogę się cały czas obracać, to jest fajne, że się obracam. Patrzę sobie, co tu się dzieje. Strong wind. sto metrów. No i powolutku sobie wraca. Też mam taką samą trasę zieloną, jakby wirtualną, e, ścieżkę, po której będę wracał, jak w D J I, więc bardzo zbliżony. Dodatkowo na środku pojawiła mi się minimapka, taka mała, i pokazuje, że zasięg tam jest mniej więcej Dwa kilometry. Chociaż na trasie już widzę, że to jest kilometr. Więc to jest, to jest dziwne akurat. Może źle to odczytuję. Natomiast pokazuje północ, południe, pokazuje, gdzie jest H, domek, czyli gdzie będzie wracał. No i pokazuje tą trasę, którą leci, a ja mogę sobie go cały czas, mogę sobie tutaj patrzeć, podziwiać, co się dzieje dookoła. Jak wcisnę czerwony przycisk na kontrolerze, to przerwę R T H. Widzę, teraz leci nam tutaj chyba pociąg. To będzie fajne też ujęcie pociągu. Ok, jestem pod nami
Nad nami. A nie pod.
i lądujemy. Antigravity A jeden to pierwszy dron, który pozwala nam rejestrować obraz trzysta sześćdziesiąt. Mamy tutaj dwie kamery, jedną na górze, drugą na dole, które są trzysta sześćdziesiąt i pozwalają nam nagrywać obraz w rozdzielczości osiem K trzydzieści klatek. Dodatkowo z przodu mamy L E D a informującego o aktualnym statusie drona i dwie kamery służące jako czujniki oraz takie wspomaganie. Dron samą budową i konstrukcją przypomina trochę serię Mini od D J I. Wystarczy spojrzeć na Mini piąteczkę chociażby. Na pierwszy rzut oka drony nie różnią się jakoś mocno. Nie mamy tutaj gimbala, jest tutaj sześcioosiowa stabilizacja, bo tak naprawdę gimbala nie potrzebujemy, nie musimy obracać kamerą. Ustawiamy kadr, który chcemy otrzymać dopiero w postprodukcji. Jeżeli chodzi o śmigła i silniki, no to niestety są na śrubki, nie są wykręcane, więc tutaj taki mały minus. Na dole drona mamy standardowo już ledzika i czujniki lądowania. Bardzo dobrym rozwiązaniem są nóżki, które się wysuwają i chowają na dole. Jak startujemy drona czy lądujemy, one automatycznie działają. Jest to bardzo dobre, ponieważ te obiektywy bardzo łatwo jest uszkodzić, porysować. Na plus jest to, że te obiektywy są wymienne, można po zarysowaniu sobie taki obiektyw wymienić i wszystko będzie cacy. Czas lotu na jednej baterii to jest około dwudziestu minut, natomiast możemy skorzystać z rozszerzonych baterii. Wtedy baterie mają większą pojemność i wystarczy na około trzydzieści minut lotu. Warto wtedy zwrócić uwagę na to, że mając mniejszą pojemność latamy w C zero, mając większą pojemność latamy w klasie C jeden. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest to, że wystarczy położyć palec na baterii i widzimy stan naładowania. Super opcja, nie musimy jej podłączać. W rozszerzonym zestawie mamy hub, który ładuje trzy baterie.
Dwie z przodu, jedną wkładamy z tyłu i bardzo wygodny wyświetlacz, który pokazuje nam status naładowania. Jeżeli chodzi o kontroler, to jest to troszeczkę kosmos, bardzo dużo przycisków. Mamy na kontrolerze gaz, czyli tak jak w pierwszym kontrolerze, motion kontrolerze od D J I, nie możemy się cofać do tyłu. Mamy panic button, który jest na samym środku i go można wyczuć bardzo dobrze. Klikamy czerwony przycisk, dron się od razu zatrzymuje. Funkcja na goglach, która pozwala nam przełączyć się na widok z gogli, z kamerki tak rzeczywistej, żebyśmy widzieli, co jest przed nami, bardzo się przydaje, bo możemy włączyć sobie widok, e, z kamerki z gogli, popatrzeć szybko na kontroler, złapać, e, któryś odpowiedni przycisk, e, który mieliśmy włączyć, mm, i przełączyć się z powrotem na widok z drona. Jeżeli chodzi o materiał, no to jest wykonany naprawdę solidnie, nie, nie można się do niczego przyczepić, przyciski nie trzeszczą, nie klikają jakimś takim tanim plastikiem, czuć po prostu jakość. W przypadku gogli są one zasilane zewnętrznym akumulatorem, który podłączamy na U S B typu C do baterii i wtyczką do gogli. Do akumulatora dodawana jest taka gruba smyczka, którą zawieszamy sobie na przykład na szyi i wtedy zakładamy gogle. Muszę przyznać, że jest to bardzo proste, ale bardzo wygodne rozwiązanie. Mogę śmiało stwierdzić, że dla mnie osobiście te gogle są najwygodniejsze. Nie wpada mi tutaj z żadnej strony światło, a zdarzało się to w innych goglach. E, mamy regulację dioptrii i rozstawienia tutaj osi oczu. Super sprawa. Gogle przylegają bardzo dobrze do nosa, nie uciskają nigdzie. To może być, e, oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia, komuś innemu mogą te gogle nie pasować, jeżeli chodzi o wygodę. Mi osobiście leżą po prostu idealnie. Jeżeli chodzi o całość ustawień, tak naprawdę sterowana jest z tego kontrolera. Całość obrazu widzimy w jak, takim jakby kwadracie. Lataliśmy w takim dosyć, e, ciężkich warunkach i było dosyć sporo szumu widocznych na tych goglach. Natomiast nie przeszkadzał on, to nie było takie ziarno jak w goglach analogowych, w których po prostu przeszkadzałby coś widzieć. Troszeczkę rozpraszał, ale, ale nie było to jakieś takie uciążliwe. W przypadku stabilności, pewności, jeżeli chodzi o loty tym dronem, to nie mogę się do niczego przyczepić. Nie ma takiego zatrzymywania się, szarpania, więc cały, cały obraz jest bardzo stabilny. Dron w opcji śledzenia mieliśmy wrażenie, jakby widział już to drzewo z naprawdę dużej odległości. Tak delikatnie korygował sobie. Nie ma opcji, że jakby zrobił to sam z siebie, akurat losowo widząc, nie wiedząc, że będzie drzewo.
Czyli według mnie widział to drzewo dużo szybciej, był w stanie sobie delikatnie odbić w prawo, żeby ominąć to drzewo i wrócił z powrotem na swój tor lotu, czyli wypada bardzo dobrze, jeżeli chodzi o wykrywanie przeszkód. Wciąż trzeba pamiętać, że to są kamery wizyjne, a nie czujnik lidar, więc jakieś małe gałązki na pewno się wplącze i w nie wleci. Większe przeszkody, nie miał z nimi problemu. Wykrywał od razu, mm, zatrzymywał się też przed żywopłotem, nie mogliśmy praktycznie w niego wlecieć, pomimo tego, że drążek był cały czas do przodu. Stabilność i zachowanie się tego drona w powietrzu jest poziom naprawdę celujący. Lata od razu, nie ma jakiejś takiej zamułki, trzyma się pewnie, leci się pewnie, wręcz zachęca do lotu. Jeżeli chodzi o gogle i lot tym dronem, to to jest szok. Bo tak, możemy lecieć dronem do przodu, a goglami głową patrzeć na bok. I to jest rozszczepienie jaźni. Dla mnie <laughs> osobiście e, wolałem mieć zablokowaną głowę do przodu, żeby patrzeć tam, gdzie leci dron, żeby się nie rozpraszać, ale w momencie, gdy się zatrzymałem, super opcja, że mogę się zatrzymać dronem, nie ruszając nim tak naprawdę, a ruszając samą głową, obejrzeć się dookoła, czy nie ma jakichś przeszkód, czy jakiś ptak nie lata i lecieć, kontynuować dalej. Dla kogo jest ten dron? Na pewno dla osób, które chcą eksplorować, lubią latać, ale jeszcze bardziej interesuje ich otoczenie. Dla początkujących. Myślę, że początkująca osoba e, odnajdzie się super, jeżeli chodzi o tego drona. Nie trzeba posiadać jakichś większych umiejętności, żeby latać tym sprzętem. Sam motion controller jest intuicyjny. Dla osób, które chcą mieć ujęcia F P V, ale nie chcą poświęcać czasu na spędzanie godzin, po prostu wielu godzin na symulatorze, na niszczeniu dronów, na lutowaniu dronów i bawienie się w F P V-kę. Tym dronem możemy wykonać taki lot, później w postprodukcji udać, że jest to dron lot F P V. Świetna opcja. Wykonując tak naprawdę jeden lot do przodu, mamy dół, mamy tył, mamy boki, mamy górę nagraną, mamy wszystko nagrane tak naprawdę z tej, z tego przelotu. Więc możemy ustawić sobie ten kadr i nawet wracając z nagrywek tutaj do biura, jak wrzuciliśmy sobie materiał, no to spędziliśmy naprawdę dużo czasu oglądając po prostu, co tak naprawdę nagraliśmy dookoła. Czyli nie z tego kadru, co ja widziałem, jak leciałem, a co się działo jakby za plecami i w innych kierunkach. Więc to jest naprawdę niesamowite, że możemy znaleźć super, nawet może lepsze kadry niż samemu nam by się wydawało. No jest to dron dla osób na pewno też kreatywnych, które będą chciały, mm, będą miały pomysły, jak w pełni można to wykorzystać, bo na pewno dużo różnych opcji się pokaże i przyjdzie z czasem, no bo jest to tak naprawdę Jedno z pierwszych rozwiązań, jeżeli chodzi o trzysta sześćdziesiąt i drony. Dla kogo natomiast nie jest ten dron? Na pewno dla osób, które, którym zależy na jakości, które chcą mieć najwyższą możliwą jakość. Matryca i światło, które wpada do tego drona, jest troszeczkę mniejsze, ponieważ tutaj nagrywamy wszystko dookoła, mamy stałe tak naprawdę ustawienia, które, których nie za bardzo możemy zmieniać. W momencie, gdy latamy zwykłym dronem, możemy ustawić sobie, czy ma być jaśniej, czy ma być ciemniej, czy automatycznie ma wykrywać, powiedzmy, wschód słońca, który przeszkadza nam troszeczkę i ściemnia wtedy na przykład po powierzchnię, ściemnia to, co nagrywałem pod dronem. W momencie obniżenia obiektywu na dół możemy sobie to rozjaśnić. W tym wypadku nie mamy tej funkcji, także obrazek jest maksymalnie tak ujednolicony, uśredniony i to też trzeba wziąć pod uwagę. Jakość obrazka w stosunku do wielkości tego drona. Pamiętajmy, że to jest wciąż dron poniżej dwustu pięćdziesięciu gram. Nie ma tutaj zawieszonej lunety, tak jak Mavic cztery Pro czy Mavic trzy Pro, więc ta jakość jest adekwatna do, powiedzmy tutaj, wielkości urządzenia i jest naprawdę solidna. To, co mnie urzekło, to na pewno automatycznie, jeżeli chodzi o kolorystykę tego obrazka. No po prostu z żadnego drona tego jeszcze tak wcześniej nie widziałem. Zawsze trzeba było gdzieś coś zedytować. A tutaj mam wrażenie, że pomimo niełatwych, nie były to może trudne, mega trudne warunki oświetleniowe, ale nie były też łatwe, poradził sobie bardzo dobrze naturalnie. Na pewno przewaga takiego drona nad standardowymi dronami jest to, że nagrywamy wszystko dookoła. Tak jak kolega Bartek wspomniał, e, czy też chłopacy u nas jeżdżąc na motocyklach, mając po prostu kamerę trzysta sześćdziesiąt, nagrywają siebie i nagrywają też całe otoczenie, czyli nagrywają kolegę, który jedzie po lewej, po prawej, z tyłu, z przodu na motorze i rejestruje się to z jednej kamery naraz, w tym samym czasie. Zrobiliśmy dronem taki krótki, szybki range test. Poleciał na prawie kilometr w mieście, na takich obrzeżach miasta, więc dobry wynik. W momencie jak zgubił sygnał, no to włączył automatycznie R T H. R T H było ustawione na osiemdziesiąt sto metrów. Standardowo pokazał mapę, pokazał trasę z taką zieloną strzałką, gdzie będzie wracał i wykonał to dobrze. Podsumowując, Antigravity A jeden jest na pewno jedną z ciekawszych premier tego roku. Bałem się trochę, że ten dron okaże się takim trochę chwytem marketingowym, natomiast zszokował mnie. Naprawdę bardzo dobrze zachowuje się w powietrzu, bardzo przyjemnie, intuicyjnie nim się lata. Osobiście latając nim miałem taką trochę uczucie, jakbym latał pierwszy raz dronem, bo No tutaj gogle, obraz rusza się w jedną stronę, lecimy w inną stronę, zupełnie inne sterowanie, bardzo dużo przycisków. E, frajda taka z pierwszych lotów wróciła, bo tak standardowo no to odpalamy drona, lecimy, nagrywamy, trochę się takie zrobiło to już automatyczne. E, tutaj ta frajda z latania była taka przywrócona, więc na, to na pewno na plus. Czy sam dron w ogóle latając jest bardzo cichy, jest bardzo cichy. E, to też nas szokowało, no bo jednak no mamy tutaj nowego producenta z nowym dronem, e, więc tak naprawdę nie oczekiwałem za dużo, a dostałem naprawdę solidny produkt. Jeżeli podobał Wam się ten film, e, mamy również o tym dronie na naszym blogu artykuł, który pisaliśmy. Macie jakieś dodatkowe pytania, piszcie, z chęcią odpowiemy. Trzymajcie się, pozdro!